Rozwiązać podane równanie kwadratowe w zbiorze liczb zespolonych, a rozwiązania zapisać w postaci kanonicznej. Zatem wyznaczamy sobie deltę. Rozwiązujemy równanie kwadratowe w zbiorze liczb zespolonych podobnie jak w zbiorze liczb rzeczywistych. Delta, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego, który stoi po lewej stronie. Zgodnie z przepisem wzór jest dokładnie taki sam jak dla przypadku rzeczywistego, czyli b kwadrat, to co jest przy z, czyli b u nas minus i do kwadratu minus 4 razy a, współczynnik stojący przy z w najwyższej potędze, czyli u nas i, razy c, wyraz wolny, minus 1 plus i. Minus 1 plus i. Wykonujemy działania. Minus i do kwadratu to jest i kwadrat, czyli minus 1. Za chwilę to zapiszę. Minus 4i razy minus 1 to jest plus 4i. A tu mamy minus 4i razy i to jest minus 4i kwadrat. Równa się. I do kwadratu to jest minus 1, zatem minus 1 plus 4i plus 4. I do kwadratu minus 1 razy minus 4 plus 4. W rezultacie otrzymujemy 3 plus 4i. Następnie mamy wyciągnąć pierwiastki drugiego stopnia z delty, czyli z 3 plus 4i. Wiemy, że są dwie takie liczby, dwa pierwiastki drugiego stopnia, które podniesione do potęgi drugiej dadzą nam 3 plus 4i. Możemy je znaleźć w następujący sposób. 3 plus 4i równa się. Zamiast trójki zapiszemy 4 odjąć 1. Zmienię kolejność. 4 plus 4i minus 1. Mówimy o liczbach zespolonych, więc zamiast minus 1 możemy zapisać, że to jest i do kwadratu. 4 plus 4i plus i kwadrat. A teraz skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia. Oznacza to, że jednym z pierwiastków drugiego stopnia naszej liczby 3 plus 4i jest liczba 2 plus i. Oznaczmy sobie ten pierwiastek przez delta 1. Mała literka delta z indeksem 1, a drugi pierwiastek ile będzie równy?
minus ta liczba, czyli minus w nawiasach 2 plus i. Zatem mamy minus 2 minus i. Jakbyśmy to podnieśli do kwadratu, to te minusy nic, ten minus, który tutaj mamy, nic nowego nam nie da, bo minus 1, ten minus, czyli minus 1 podniesiony do kwadratu, to jest jedynka. Mnożenie przez jedynkę niczego nie zmienia. Wzory na pierwiastki w tym równaniu ze zmienną z, zmienną zespoloną, są takie. Z1 to jest minus b w liczniku plus pierwszy pierwiastek z naszej delty, czyli delta 1 przez 2a, z2 minus b, także plus drugi pierwiastek naszej delty przez 2a. Podstawiamy. Minus b, czyli mamy minus minus i plus delta 1, czyli plus 2 plus i, dzielone przez 2a, czyli przez 2 razy i. W konsekwencji mamy i plus i to jest 2i, czyli 2 plus 2i dzielone przez 2i. Jak wyłączymy sobie dwójkę przed nawias w liczniku, to mamy w nawiasach 1 plus i, w mianowniku 2i. Te dwójki nam się pięknie uproszczą, więc dostajemy 1 plus i dzielone przez i. Wynik mamy zapisać w postaci kanonicznej, więc licznik i mianownik pomnożymy przez i. Tak naprawdę sprzężenie mianownika to byłoby minus i, ale tu wystarczy pomnożyć przez i, z tego względu, że jak mamy w mianowniku teraz i kwadrat, to jest minus jedynka, liczba rzeczywista. Natomiast w liczniku 1 razy i to jest i, i razy i, i razy i to jest i kwadrat. W konsekwencji mamy i minus 1 przez minus 1, zatem mamy minus i plus 1. A możemy zapisać 1 minus i. I to jest pierwszy pierwiastek naszego równania. 1 minus i. Drugi pierwiastek wyznaczamy. Minus b, czyli minus minus i, dodać delta 2, czyli ta liczba, minus 2 minus i, dzielone przez 2 razy a, czyli 2 razy i. Podobnie jak powyżej wykonujemy działania, mianownik pozostawię, czyli mamy minus 2 Minus minus i to jest i, plus i, czyli byłoby dodać 0. Tak? Ja może zapiszę plus i minus i, czyli w rezultacie w liczniku mamy minus 2, w mianowniku 2i. Te dwójki nam się pięknie uproszczą, czyli mamy minus 1 przez i. Wynik mamy zapisać w postaci kanonicznej, czyli licznik i mianownik możemy pomnożyć przez i w tym przypadku, podobnie jak poprzednio. Tak, czyli mamy minus 1 razy i w liczniku, w mianowniku i do kwadratu, czyli minus 1. Minus jedynki nam się uproszczą. Uzyskujemy, że drugi pierwiastek to jest i. Wobec tego odpowiedź z równe 1 minus i, to jest pierwszy pierwiastek, kolejny z równe i.